W buty moje wejdź, moją skórę włóż, przejdź tych kilka dróg, którymi doszłam tu. A gdy ci przyjdzie płakać w chwilach, kiedy ja bywałam silna taka, gdy mi brakło tchu, spróbuj wstrzymać łzy i już więcej mi nie mów, że wiesz, co mi się śni.
Marcin Szlachta, mieszkaniec Kroczyc, wygrał drugi odcinek reaktywowanej po kilku latach Szansy na sukces. Tydzień później w odcinku z Marylą Rodowicz zwyciężyły jego córki.
Dowiedzieliśmy się, no i jakoś tak poszło, że stwierdziłyśmy z moją siostrą, że pójdziemy na ten casting.
Tata właściwie pojechał tam jako nasz szofer i w ostatnim momencie zdecydował się, że okej, on też spróbuje, no i wystąpił, no i przeszedł.
Szofer, tak. Trochę dopingowałyśmy go w tym, bo na początku tak na dwa razy był, tak nie do końca był jakby przekonany, że chce wystąpić, ale my go przekonałyśmy i dostał się.
Przekonany.
No i właśnie wystąpiliśmy i tata, i my w dwóch różnych odcinkach w Szansie.
Teraz będziemy konkurować ze sobą w odcinku finałowym, także my nie damy za wygraną, będziemy walczyć.
Rywalizować.
Córki zachęciły. Czy tak, myślę, że zaraziły poniekąd, natomiast jak gdzieś tam słyszymy jakieś zajawki a propos jakichś programów, które mają się niebawem pojawić w ramówkach, w telewizji, to tak mówię, dziewczyny śledzą takich tematów jak te występy, czy to castingi do różnego rodzaju przedsięwzięć telewizyjnych. No i tak jak mówię, pojechaliśmy na taki casting do Katowic z córkami, z żoną i zaśpiewaliśmy, tak. Zaśpiewaliśmy, no i się zaczęło tak naprawdę lawinowo. Najpierw do córek zadzwonili, gdzie on już tam zresztą był wyemitowany program z Marylą Rodowicz, a mój trochę wcześniej, jeśli chodzi o Golców.
Udział w programie muzycznym dla tej uzdolnionej rodziny był bardzo ciekawym przeżyciem.
Warto, bo to są takie doświadczenia z kamerą, ruch sceniczny, praca z ludźmi w branży, którzy naprawdę dużo wiedzą o tym, jak to ma wyglądać, jak to ma się sprzedać w telewizji, z ruchem, ze sceną, z ubiorem i tak dalej. To tam musi kilka czynników zagrać tak naprawdę. I to są naprawdę doświadczenia niesamowite, jeśli chodzi o telewizję. Także myślę, że Tutaj, tak jak córki spróbowały i dobrze, bo to jest idealny wiek, by kształcić, rozwijać się jakby na przestrzeni tej artystycznej, by wiedzieć więcej o scenie. Scena nie lubi półśrodków, czyli taki, ja to tak mówię zawsze, scena nie lubi półśrodków. Powinno się wyjść i zrobić swoją robotę jak najlepiej się potrafi.
Dziewczyny, zapytam Was też o gwiazdę, z którą miałyście okazję zaśpiewać. Maryla Rodowicz, no można powiedzieć ikona polskiej muzyki. Czy to było fajne przeżycie?
Myślę, że większość osób w naszym wieku na pewno nie miała okazji zaśpiewać z taką gwiazdą, więc my jesteśmy dwa razy bardziej z tego zadowolone, że miałyśmy przyjemność i że mogłyśmy zaśpiewać z Marylą Rodowicz. Było to wielkie przeżycie i uważamy, że raczej takie pozytywne wywołało w nas emocje.
To było coś takiego, no na co dzień nie mamy styczności w ogóle z kamerą, z takimi rzeczami i to było naprawdę wspaniałe doświadczenie i no jesteśmy mega w ogóle szczęśliwe, że miałyśmy okazję.
Muzyka w tej rodzinie jest obecna od pokoleń. Zarówno pan Marcin, jak i jego córki obcują z nią od dziecka.
Muzyka w duszy gra. U nas, powiem tak, dom jest wypełniony muzyką. Wypełniony. Czasami jest tak, że przyjeżdżamy z żoną, jesteśmy całą rodziną gdzieś tam, nawet na zakupach, nazwijmy to. <clears throat> Przyjeżdżamy do domu i córki już od pierwszego momentu, kiedy przekroczą próg, zaczyna się wielkie śpiewanie. Nie wspomnę o tym, jak biorą, załóżmy, prysznic wieczorem, no to w dwóch łazienkach jedna śpiewa swoje, druga swoje, także one to kochają. To gdzieś w nich jest, to gra, tak naprawdę, w duszy gra. I to się czuje, to się czuje. Także ta muzyka u nas, trzeba by z nami pomieszkać, żeby zobaczyć, że naprawdę ta muzyka jest z nami blisko i ona musi być, to nie ma innej możliwości, tak to czujemy.
Zaczęło się od konkursu, jak zajęłyśmy trzecie miejsce. To był konkurs ogólnopolski, Kolęd i Pastorałek, tak?
W Będzinie
Od tego się zaczęło. Później zaczęłyśmy chodzić na lekcje, do
zaczęłyśmy na lekcję śpiewu. To były lekcje śpiewu tutaj właśnie u nas w Kroczycach, później przeniosłyśmy się do Zawiercia i od około 6 lat już jesteśmy pod opieką, że tak powiem, pani Anity Maszczyk i pana Leopolda Stawarza.
którego również pozdrawiamy, bardzo serdecznie pozdrawiamy,
Tak, no i tam się właśnie uczymy, koncertujemy z nimi. Ostatnio mieliśmy okazję występować w takim prestiżowym koncercie w Dąbrowie Górniczej pod batutą pana...
Macieja Niesiołowskiego.
Tak właśnie i no też było cudownie. Ogólnie te koncerty są, raczej staramy się tak chociaż raz w miesiącu występować i to jest naprawdę świetne przeżycie. Zapraszamy naprawdę wszystkich, bo świetne są te koncerty.
Ale też ostatnio miałyśmy przyjemność wystąpić w koncercie w Gliwicach na arenie. To był koncert organizowany przez też również telewizję.
Konkurs właściwie usłyszałyśmy w radiu, tak? W radiu.
Tak.
Usłyszałyśmy na SC i pojechałyśmy na casting. Wygrałyśmy casting. To był koncert organizowany z programu The Voice of Poland, gdzie właśnie osoba, która dostała się z tego castingu, mogła wystąpić z uczestnikami.
Julia i Wiktoria początkowo śpiewały jako solistki, ich głosy jednak świetnie ze sobą współgrają, dlatego dziewczyny zaczęły występować wspólnie.
'Cause I wish you the best of all this world could give. And I told you when you left me, there's nothing to forgive. But I always thought you'd come back. Tell me, oh, you found what? Heartbreak and misery. It's hard for me to say I'm jealous of the rain. You're happy without me.
Zaczynało się właściwie tak, że śpiewałyśmy osobno, później wpadłyśmy na pomysł, że może to ciekawie brzmieć, jeżeli na przykład zaśpiewamy coś na dwa głosy. No i tak to zawsze jest podzielone, że Wiktoria śpiewa te wyższe partie, ja niższe i się bardzo fajnie dopełniamy, no i tak już zostało, bardzo ciekawie to brzmi i
Nasze głosy ze sobą idealnie współpracują. Jeśli chodzi o śpiewanie w duecie, to zdecydowanie jesteśmy bardziej za występowaniem razem.
Można też waszych produkcji posłuchać na YouTubie, bo znalazłam dwa wykonania, o ile się nie mylę. Czy będzie więcej? Będziecie chciały też iść w tą stronę, żeby gdzieś w sieci, w mediach społecznościowych trochę muzycznie podziałać?
Mamy wiele nagrań. Jeszcze jeździłyśmy niedawno właśnie do studia, do Opola, byłyśmy w studiu w Krakowie, nagrywając różnego rodzaju covery. Za niedługo pojawi się kolejny utwór, tylko tym razem będzie to nasza piosenka. Także no, to wszystko w swoim czasie, ale na pewno będziemy o tym dawać znać.
na YouTubie mamy już swój kanał, tak jak pani wcześniej mówiła, tam są już dwa filmiki, także będziemy na pewno wstawiać w najbliższym czasie coś. Teraz mamy zamieszanie właśnie z tym programem i po tym wszystkim mamy zamiar wrócić właśnie do YouTube'a i nagrywać.
I trochę ponagrywać.
Te ambitne i piekielnie uzdolnione nastolatki mają sporo muzycznych planów.
Teraz takim naszym głównym celem jest właśnie Opole, żeby dostać się, wygrać ten odcinek finałowy i zaśpiewać w Opolu, no to już jest coś naprawdę...
Oczywiście nie nastawiamy się na to, ponieważ najważniejsza jest zabawa, żeby poczuć taką przyjemność, żeby być z tego zadowolonym.
Bez względu na wynik tego końcowego odcinka i tak będziemy dalej robić coś właśnie z muzyką, bo to jest nasza pasja, robimy to od dziecka i no na pewno tego nie odpuścimy.
No ale tak jak mówię, fajnie byłoby w tym Opolu jednak wystąpić.
We wszystkich działaniach bliźniaczki są wspierane przez rodzinę i przyjaciół.
Ktoś kiedyś mi powiedział, że w latach młodego chłopaka, gdzie miałem 18, 19, 20, że pewne rzeczy zaprzepaściłem. No, moi nauczyciele też z dawnych lat to mówią. Ja myślę, że nie. Ja postawiłem tutaj duży nacisk i przede wszystkim na rodzinę, na stworzeniu rodziny. I jest żona, są dzieci, jest dom, to co jest dla mnie najważniejsze i to jest priorytetem. Natomiast powiem tak, że gdybym może i ja się realizował wtedy, to nie byłoby dzisiaj dziewczyn. A tu chyba chodziło o to, żeby one były i są, i śpiewają, także tak to odbieram. A czy ja się cieszę? Oczywiście, no to mało powiedziane. Dla mnie większa satysfakcja, powiem inaczej, jak dostały się do programu, bo dowiedzieliśmy się one jako pierwsze, że się dostały, to była niesamowita radość. Powiem tak, jak ja się dowiedziałem na drugi dzień, że też się dostałem, tej radości jakiejś takiej nie miałem, wie pani, nie mam takiej euforii. Ja się realizuję na swoim polu, na swojej płaszczyźnie pracy, którą wykonuję i jest mi z tym dobrze. Natomiast ja nie ukrywam, że ja muzykę kocham i czy ja ją będę robił, czy nie, to mówię, zawsze będzie ona blisko mnie i przy mnie. To innej możliwości nie ma.
Jeśli kolor źrenic w życiach naszych nic nie zmieni, to jak kolor skóry może wznosić wielkie mury? Jeśli bunt siedzenia całą perspektywę zmienia, no jak ja i ty możemy śnić te same sny? A gdy ci przyjdzie płakać w chwilach, kiedy ja bywałam silna taka, gdy mi brakło tchu, spróbuj wstrzymać łzy i już więcej mi nie mów, że wiesz, co mi się śni.